Hej! A nie, żartowałem, to nie ten. Jak chcecie, obetnę wam jaja. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zmierzymy się po raz kolejny z kolejnym takim przykładem najtańszej rzeczy, w którą można zagrać. Natomiast, moi drodzy, w poprzednim odcinku, powiedzmy z tej serii, testowaliśmy najtańszy bilard na świecie i było różnie. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. A więc witam was bardzo serdecznie na kanale wraz z tym oto panem po raz kolejny. Czekaj, ale patrz, tu jest, że to jest jakby wpięte.
A, to tak ma wyglądać.
A w ogóle nie wspomniałem, to kosztowało z tego co pamiętam dwa złote.
Bramkarz jest chyba tutaj.
A faktycznie.
A tu jest twój atakujący.
<laughs> Nieważne. Uwaga, chwila prawdy, czy to w ogóle zadziała i stołu mi nie zniszczy później. Próbujemy pierwszą rozgrywkę i już, już widzę pierwszy błąd.
No i...
<laughs> To nie ma sensu. Daj drugą, może po to są dwie. Dobra.
No też nie.
<laughs> Jeszcze się rozwaliło.
No tutaj się w ogóle...
Nawet nie wiem, jakby to naprawić. No kuźwa, macie, to musi cały czas rozwalać. O, podanie, podanie.
Okej, okej.
<laughs> Jest!
No ja...
Strzelił samobuja, ale dobra. No przecież ja pierdzielę. Rozwalamy boisko. Okej, dobra. Czekaj, nie, nie, nie. Nie, no.
No...
Walka na samobój tym razem. O, chyba, chyba strzeliłem.
Chyba...
<laughs> Nie wiem, jak ja to mam interpretować w tym momencie. Czy jest na razie remis? Do dziesięciu zwykle się grało, nie?
No to to dziesięć.
Jest! Jakoś wygrałem. Walnąłem jedną piłką drugą.
Eee, <laughs> druga weszła, no.
I druga weszła do mojej bramki. Dobra, główką. Jest!
No już.
Już widzę, że się podłoga zaczyna psuć. A patrz, a ten się już obraca w całości.
A ten się w ogóle nie obraca.
Nie, to, to jest dziwne naprawdę. O, strzeliłem chyba. Kojarzę z takimi piłkarzykami w szkole, tylko w szkole troszeczkę to inaczej zapamiętałem te piłkarzyki. W tamtych piłkarzykach nie trzeba było niszczyć ścian, żeby wygrać. Co chwilę ktoś piłkę kradł, dlatego mamy dwie.
No dobra.
O, <laughs> jakaś taktyka jest. Jakoś teraz? Chciałem powiedzieć, że już nie ma problemu, że piłka utyka, ale...
Liczymy to w ogóle?
No wpadło, no.
No wpadł.
<laughs> Nie twój.
Nie, no trochę.
Znaczy twój.
Nie, no to... No nie, to się... Nie było jeszcze gwizdka wtedy.
Nie, to chyba trzeba wziąć. <laughs> Nie, nie, to się nie liczy. Sprowokowałeś mnie. No chociaż, czekaj, jakieś emocje tutaj są.
No, no, no.
<laughs> <laughs> Wypad z ściany.
Dobra. Nie, nie był... Nie, mogę wpiąć swojego piłkarzyka przynajmniej z powrotem?
Też.
Stryknij. Nie, żeby się to rozwaliło.
Ta chińszczyzna po prostu już zaczyna się przyklejać do tego. Ale w szkole to pamiętam, że mieliśmy właśnie takie coś i tam było takie zagłębienie w jednym miejscu, takie ostre, nie?
No.
Jak w golfie, nie? Taki dołek. Jak tam wpada piłka, to już nic nie można było zrobić. Nie. <laughs> Czekaj, bo już ruszyłem twoim i prawie sobie wbiłem.
No dobra. Ja bym powiedział, że to weszło, no ale dobra.
Ale nie wiem. No co to moje moim ruszasz? Nie. No nie, chyba strzeliłeś. Pasuwać. Czy ściana się nie będzie rozwalać? No nie, ta ściana to jest osobny gracz chyba. Idziemy łeb w łeb. To jest powinno tak, że na przykład jest moja runda, ja skończyłem, zrobię tak. Poprawisz ścianę, teraz ty.
No.
No to żeś poprawił.
Zadanie.
No nie mogę pod... Muszę od, od drugiej strony. Mam wrażenie... Aż kurde. O, blisko było.
No.
A, jest. Nie, nie.
No dawaj, do dziesięciu. Nie jego dziesięciu.
Możemy zmienić stronę, czekaj. Coś ty zrobił?
Co ty zrobiłeś?
Runda, moi drodzy, druga. Czyli teraz ja mam, jestem czerwony. W sumie teraz nic się nie zmieni, tylko że po prostu będziemy grali.
No, dlatego to co mówiłem, że mogliśmy po prostu... Ja bym zaczął korzystać z tych i no.
Nie było nic tutaj, moi drodzy. Yy...
Czyli finalnie jestem żółtym czy czerwonym?
Czerwonym jesteś teraz.
Okej.
Czekaj. Um, nieważne. On mnie wykorzystuje, jestem daltonistą, to przez to. No nie. Jak tam podliczałem zarówno w bilardzie, jak i tutaj, to za każdym razem remisowaliśmy. No co ty robisz? Dobra.
Nie.
Kurde, zawsze jak jest, wiesz, jakaś bardziej emocjonująca, to zawsze musi się ta ściana odczepić wtedy.
No, za... No.
Jejku, wystarczy dosłownie, żeby były te patyczki ciutkę dłuższe. I to by rozwiązało wszystkie problemy. Może nie to z rozpadającą się ścianą, ale, ale tak to to kurde, no come on.
No.
Nie, nie. No kuźwa.
No, chyba przeszło.
Okej, no skoro tak mówisz, to ja jak najbardziej się zgadzam. Nie, ja po prostu...
To jest chory sen.
Ja pierdzielę.
No.
Ja pierdzielę. O, w sumie się jakoś trzyma. Dobra, bez jednej ściany.
No, trzyma się na tym jednym. To jest w miarę wytrzymałe, bo montowane przeze mnie, wiadomo.
Bez jednej ściany. Tak. <laughs>
No.
Mamy szerszy zakres. Moi drodzy, powinniśmy dostać Nagrodę Nobla za wymyślenie nowej taktyki w piłkarzyku. O, <laughs> szczeliłem sobie.
Jest, udało się.
Oszukańczy.
Nie, no przecież to jest jak najbardziej sprawiedliwe, no tak w kinie. <laughs> Nie. Kurde, ale przynajmniej teraz jest większe pole manewru i jest ciekawiej.
No i są jakieś emocje.
Są jakieś emocje, jak na grzybach, no.
Nie, zostaw, nie.
Trzeba chyba... No, szczerze.
Mhm.
Tutaj z minuty na minutę coraz bardziej udoskonalamy tą grę.
A teraz mogę twoje miejsce.
Nie, nie strzelaj. Znaczy...
No ja w sumie nic nie muszę robić, nie? To...
Tak. Dobra. Nie. Dobra, dobra. Okej, o tak. Dobrze. Nie mogę.
Tak, słuchaj. To wygrajmy naszą historię.
Tak. No to już chyba zasad.
No swoim ruszeniem, no.
To już... A faktycznie, to już chyba zasad nie ma.
No. Z- zasady weszły na spacer.
Wygrałeś. Moi drodzy, jeśli ktoś chce kupić, to oddam za darmo. <laughs> Mamy bonus. Moi drodzy, mamy coś z tej samej firmy. Jest to, moi drodzy, mini golf.
Pod górę mamy niby tym trafić?
Muszę tak trzymać. Dobra. Myślę, że jesteśmy coraz bliżej.
Bliżej czego? Załamania nerwowego, czy...
Musimy ustalić coś takiego. Mam pięć podejść do jednej, ale jeśli na przykład bym jedną strzelił, to wtedy mam kolejne pięć podejść. Tak samo ty.
No ma to sens.
Dobra, więc można tak zrobić. Zaczynamy, uwaga.
Bohater tego odcinka.
O, widzisz? Już jest to bardziej możliwe. Bardziej.
Ja bym tak szczerze grał do pierwszego trafienia przez któregokolwiek z nas, bo...
Albo za mocno, albo za słabo. Dobra, teraz ty. Może faktycznie do pierwszego trafienia będzie lepiej.
Teraz wyjdzie.
Nie, no nie wiem. <laughs> Zrobimy jednak do trzech.
Dwa, trzy... No, z każdą próbą ta sprężyna w środku po prostu słabnie.
Tak, za chwilę to się obró... A kurde, było blisko. Albo można zrobić tak, że nie wyjmujemy, tylko teraz kto wrzuci ostatnią, to wtedy wygrywa, nie?
No. To poszło tak bardzo za biurko.
To się chyba nie liczy. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale...
No, gratuluję.
Eee...
No.
A, żeby je tak uszczypnąć, po prostu obrócić.
Pozwól, że zacznę.
Dobra.
No, znowu nie działa sprężyna.
Drugie podejście.
Sprężyna się zepsuła.
O, zepsułeś. Teraz... A, dobra, teraz się zepsuje.
Ja źle napinam, czy... No dobra.
Jeszcze tyle razy pod biurko to się nigdy nie schylałem pod rząd.
Teraz musi wybić.
Rozwalić monitor. Mówiłem...
Nie.
<laughs> Nie.
A rozbiło? To była chyba już piąta.
Dobra, uwaga. Kurde, prawie. Jest. Okej, niech będzie. Kurde, ale tutaj robi turbulencję. Trzy, teraz to było drugie.
Trzecie.
Trzecie. Czwarte, fajnie wraca.
I piąte.
No co ty masz? Nie, to bez sensu.
Do odważnych świat należy.
O, teraz będzie widać. Ej, jest to do zrobienia. Człowieku, lepiej ci idzie <laughs> niż jak było blisko.
Czyli trzeba tak. No nie.
Ej, serio, nie wiem, gdzie to jest. Dobra, moi drodzy, po krótkiej przerwie postanowiliśmy, że zagramy tą.
To raczej nie wejdzie.
Dobra, to jest bez sensu.
Bo się maszyna zepsuła. No nie.
O, czekaj. To się nada?
No czekaj, zobacz. Bo to jest strasznie ciężkie, a ta sprężyna jest strasznie, strasznie słaba. Jak się teraz... Może nie, może nie.
To było piąte czy czwarte, już nie wiem. No szkur. Dobra, czekaj, to mam nową taktykę, tak lepiej. Teraz ty.
Dawaj. Dobra, gramy do kto pierwszy trafi już byle kto.
Teraz ty. Pełne skupienie. Jezus Maria, tak to jeszcze nie wystrzeliło nigdy. Mamy jeszcze jedną, ostatnią.
Mamy?
Przecież tutaj przed chwilą były dwie kulki, co się z nimi stało? Domęczmy tą grę, bo naprawdę już nie wytrzymuję psychicznie.
Mocniej, znaczy słabiej trzeba niż to, to teraz. O, taki kąt. O, no, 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 no.
Dobra. No szkur... Idziemy w dobrym kierunku.
I twoje.
Leciutko bardziej w prawo.
No.
Albo jakby w ogóle... Nie, jakby to odczepić, to będzie lepiej.
No tego już chyba nie wyjmiesz. Tak, miejsce.
Po prostu ostatnie już podejście.
Wydaje mi się, że to jest po prostu...
Dobra, teraz moje pięć i ja, ja trafię, jestem pewien.
Twoje pięć.
No chyba zostanę tutaj chwilę dłużej. Ja bym powiedział, że remis po prostu.
Nie wiem jak to... Ja bym powiedział, że katastrofa. Moi drodzy, to był najbardziej wykończający fizycznie, jak i psychicznie. Psychicznie szczególnie. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, że byliście. Mam nadzieję, że montażysta tutaj też zrobi to jakoś dynamicznie. No i do zobaczenia.